Wiem o tobie. Wiem, wiedziałam o tobie już dawno. Wiem, że jesteś osobą, która <clears throat> chce mi pomóc finansowo. Wiem, że stać się na to, że masz takie możliwości. Ta osoba, która to ogląda i wie, że to o niej mówię, to są do ciebie słowa. Pan Bóg mi powiedział o tym, o tym depozycie. I ja o tym wiem już od dawna, że masz mi pomóc. Dlatego jestem otwarta na wszelkie, wszelką pomoc, wszelkie wsparcie i faktycznie tak jest, że, że potrzebuję tego, tak, że to jest, to mnie więzi. Czyli ten niedostatek, ten brak stabilizacji w, w tym momencie mnie więzi, to sprawia, że nie mogę pójść do przodu. Nie każdy się na coś takiego zdecyduje, by mnie wspierać, dlatego że ja mm, jestem osobą, która ma nietypową ścieżkę życiową. Nie każdy jest na takim poziomie duchowym jak ja i zrozumie to, i uwierzy w to, i będzie w stanie odważyć się na taki gest. Przyjmuję to, godzę się na to tak, że, że nie każdy, nie każdy, nie, nie każdy jest w stanie mi zaufać. Tak, że to, że to, co ja robię, przekracza jego e, umysł ludzki, e, dlatego nie byłby w stanie mm, zgodzić się mi pomóc. Różnie ludzie, ludzie reagują, e, różnie ludzie mm, przyjmują to, co robię. Tak, i ja się tym nie chwalę, dlatego, bo mm, w związku z tym, co robię, no to przekracza jakieś ludzkie rozumowanie i przekracza ich samych, wzbudza w nich to lęk, wywołuje w nich to lęk. Po prostu to, co ja robię, wywołuje w nich lęk. Bardzo mało jest takich ludzi jak ja, tak, na takim poziomie świadomości. Jak to się stało, że jestem w tym miejscu? Na pewno cierpienie, czyli ogrom cierpienia, które mi ludzie wyrządzili przez całe życie do dzisiaj. No myślę, że, że jeżeli już, to to.
Bo ani nigdy nie miałam żadnych znajomości, nie przelewało się, przyjaciół też nie miałam. W sumie nic nie miałam, tak? Jedynie co, to wykształcenie mi się udało, z którego jestem dumna. Natomiast szkoła mi się udała, edukacja. Natomiast to jest fakt, tak, że no jeżeli już, to, to z tego cierpienia, tak. Tutaj Pan Bóg mnie w tym cierpieniu, w tym piekle osobistym, mnie Pan Bóg tutaj kształtował. Przede wszystkim oczyszczał, oczyszczał z tych kłamstw, które mi ludzie wpajali. Wmawiali mi różne rzeczy, tak. Nie, nie miałam swojego życia. Dopiero zaczęłam mieć swoje życie w momencie, kiedy nawróciłam się w dwa tysiące piętnastym roku. Podjęłam decyzję, że nawracam się, że idę gdzieś, dokądś, gdzieś Pan Bóg mnie prowadzi, ale co będzie dalej, nie wiem. I ten moment nawrócenia to nie był moment, że nie, to nie był przełom na zasadzie, no teraz już wszystko będzie dobrze. Ja tak myślałam, ale nie. Jeszcze wiele, wiele miałam takich kryzysów. Kryzysów, które mnie po prostu <clears throat> totalnie... Myślałam, że to już koniec, tak. Był taki moment krytyczny. To było moje takie osobiste, mm, osobiste załamanie, dwa tysiące osiemnasty rok, gdzie ja zobaczyłam, że ten system nie jest przyszłością, gdzie ten system jest do odrzucenia, no i zadawałam sobie pytanie, co dalej. Byłam, to mnie ścięło z nóg, tak, to było dla mnie, to był mój koniec. Nie wiedziałam, co z tym dalej zrobić, nie wyobrażałam sobie innego świata. Dzisiaj wiem, dzisiaj widzą nie tylko ja, ale są ludzie, którzy tak samo jak ja widzą to, widzą tą drogę. No ona wymaga odwagi, wymaga wiary na pewno, tak. Jest to droga też prawdy. Bez tego się nie da pójść tą drogą. Musisz być totalnie w prawdzie, żeby zobaczyć tą perspektywę, tą nadzieję. I teraz parę słów do ciebie. Wiem, że chcesz mi pomóc finansowo. Wiem, że chcesz się na to odważyć. Więc to, w którym ja jestem momencie, tak, jestem w momencie mm, y, po prostu Nie mam, na ten moment nie mam własnego mieszkania. No, to co teraz się dzieje, to jest jakby efekt tego, że rodzina mi coś udostępnia, tak. <clears throat> Rodzina mi udostępnia, tak. Oczywiście mam tą perspektywę, mam tą perspektywę, Pan Bóg mi to pokazuje. Na ten moment to nie jest jakby no moje w tym momencie na papierze, tak. Natomiast perspektywę widzę. W tym momencie, no co mam? No mam tylko ubrania, tak. Nie, nie dorobiłam się niczego w tym systemie. Nie. Jeśli chodzi o podatki i tak dalej, to też zauważyłam, że Polacy muszą od tego odejść, tak, bo wspierają przestępców. W sensie zrozumiałam, że to te wszystkie podatki, pobieranie tych różnych przy zakupie czegoś i tak dalej. Dla mnie to jest złodziejstwo, to jest okradanie człowieka, tak samo ściąganie pieniędzy za ubezpieczenia, a potem uniemożliwianie ludzi leczenie się, kolejki i tak dalej, to też jest po prostu kradzież. Kradzież, bo my nic w zamian nie otrzymujemy. My dawaliśmy te pieniądze, ale w zamian nic tak naprawdę. No i więc kiedy zobaczyłam, że ten system jakby, że nie ma dalej drogi, no to to było to załamanie, tak, bo co będzie dalej, tak, jak wyglądać, nie wyobrażałam sobie innego życia, no tak zostałam wychowana w tym systemie i nie wyobrażałam sobie, że może być jakaś, jakiś inny rodzaj funkcjonowania. No ale, ale Pan Bóg mi otworzył oczy i pokazał, że faktycznie jest to możliwe, tak, że, że każdy może żyć tak, jak chce i nie musi się do tego porządku świata stosować, że dana nam została przyroda, natura, że wszystko Pan Bóg nam daje, że nie musimy na nic zasługiwać, że to wszystko jest dar i mamy to przyjąć i po prostu być wdzięczni za ten dar. Nauczył mnie także kochania siebie, nauczył mnie także przyjmowania, co było dla mnie bardzo trudne, bo z, ja byłam tą osobą, która pomagała, nie? Całe życie. Natomiast no, moje życie to było, to było po prostu życie ludzi wokół mnie, tak? Ja żyłam życiem ludzi wokół mnie. Mnie nie było w moim życiu. Nie zostałam tego nauczona, że, że mam siebie szanować, że mam siebie doceniać, że mam siebie kochać, że mam poszukiwać swojej drogi, że mam mieć swoje życie. Nauczona zostałam zadawalania innych. Czyli ja miałam dawać, dawać, dawać bez reszty, a oni mieli te brać, brać tą moją energię i ja po prostu się czułam totalnie W depresji wyczerpana, niespełniona. Więc jeśli chcesz znać moją odpowiedź, co o tym myślę, jestem na to otwarta, tak? Jestem na to otwarta, wiem, wiem o co się modliłam, o co prosiłam i czego potrzebuję, więc e, nie ma tutaj dla mnie tego problemu. Jeżeli chcesz, możesz to zrobić. I tak, tak moja sytuacja wygląda w tym momencie. Tak. To, to mnie blokuje. To jest y, przede wszystkim to, co mnie blokuje dziś, czyli brak po prostu środków do życia.